Godzina 6:50. Czas na pobudkę.
Ja nie mogę wstać.
Masz jeszcze 5 minut twojego czasu. Włączamy światło. Jagoda, wstawaj.
Budzik jeszcze nie dzwonił.
No tak. To ja robię dalej śniadanie. Co dzisiaj zjemy? To nie jest łatwa decyzja. Kto myślał, że z nas takie ranne ptaszki, że z chęcią się wstaje o godzinie 7? Jagoda umyła zęby, to znaczy myje zęby, jest w trakcie. Ja robię do końca śniadanko, potem jemy śniadanko, potem Jagoda się musi pomalować i zbiera się do pracy. A ja tutaj jej po prostu pomagam, a potem siadam pewnie do komputera. Czekam, aż się woda ugotuje. Mam chwilę przerwy. O, światło. Jeszcze trzeba wziąć tabletki. Jagódka, chodź po tabletki. Pomadki dzisiaj.
Ja wykorzystam czas i zacznę się malować.
Okidoki. Pogadajmy o życiu.
Wstaliśmy o 6:00, nie, o 7:00,
6:50.
żeby pójść ogarnąć się i ja muszę iść do pracy, bo mam na 8:30, a sam dojazd zajmuje pół godziny, więc jak ktoś nie lubi długo dojeżdżać do pracy, to nie polecam Warszawy. Ale ogólnie jest bardzo fajnie. Korków w sumie nie ma, ale jest wszędzie daleko.
No, bo w Warszawie tak jest, że krótka wyprawa gdziekolwiek to jest minimum 3 km. O! Herbata się robi. Idę po herbatę.
No ja nie narzekam na taki tryb życia, tylko no po prostu jak ktoś nie lubi, no to jest daleko, no.
Ja myślę, że niektórzy myśleli, że my wstajemy o 10, jesteśmy wyspani, no bo przecież studenci, bitwa poranna.
Bo o 10 to wstawaliśmy, jak były studia. Jeszcze szczury trzeba wyciągnąć. Herbatka zrobiona.
Nie jest tak łatwo. Wstajemy o tej 7. Codzienne pytanie to jest, co jemy na śniadanie? I codziennie jest odpowiedź, nie wiem.
To smacznego, bon appetit, podano do stołu, ciesz się jedzonkiem i w ogóle.
Jeszcze je, a ja już muszę się ubierać, więc czas założyć jakąś biżuterię. Ale ja nie wiem, co mam ubrać.
Ubrana?
Prawie.
Gotowa?
Prawie, tylko jeszcze buty jak zwykle muszę przetrzeć, nie?
O, no tak. Jeszcze lustro w ogóle mamy brudne. Godzina za 15. No i tak to wygląda, bez żadnych sztuczek i w ogóle. Także widzimy się w następnym filmie, który będzie już jutro. I coś chciałaś jeszcze dodać?
Nie.
O, jeszcze na Instagramie możecie wejść.
Ja jestem dzisiaj nieżywa.
Tak jak ja. Jest ranek, więc to nie jest ten film.
Ale ty jeszcze możesz sobie pójść spać.
Ale nie pójdę, bo już się rozbudziłem. Także widzimy się już jutro. Dobranoc.
See you tomorrow.